Będąc w szpitalu parę miesięcy temu, dostałem jasny przekaz od lekarza, że muszę się wziąć za siebie. Lekarz anestezjolog powiedział, że nie ma szans, bym zrobił to sam, dlatego postanowiłem zdecydować się na pomoc specjalisty. Jeżeli chodzi o treningi personalne, na pewno lepsze samopoczucie, poprawiła się sylwetka i to, co najważniejsze chciałem osiągnąć, czyli spada waga mojego ciała. Po treningach czasem czuję się bardzo zmęczony, ale jeżeli jest to takie pozytywne zmęczenie, to i ta praca na treningach została dobrze wykonana. Uważam, że siłownia jest miejscem dla każdego. Odkryłem to po sobie, dlatego serdecznie polecam, aby osoby także niezwiązane na co dzień z sportem próbowały swoich sił. Dzięki temu będą mogły poprawić coś w swoim życiu.